Ewa Kozdroń, Akademia Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie, doktor habilitowany, profesor nadzwyczajny. Wiemy, że aktywność fizyczna to wpływ, ma duży wpływ na sprawność fizyczną, a sprawność na zdrowie, a zdrowie, wiadomo, na jakość życia. Dlatego konieczna jest aktywność w naszym codziennym życiu, a najprostszą formą aktywności jest chodzenie, bo jest to umiejętność, której pierwszy raz uczymy się w wieku kilku miesięcy, kształtujemy ją i do późnej starości umiejętność tą posiadamy, a więc jest już jeden element za nami. Potrafimy to robić. Jak robimy? Możemy to robić z różnymi osobami, w rodzinie, z przyjaciółmi, samotnie jak ktoś lubi. Gdzie robimy? No gdzie chcemy. Oprócz czynności lokomocyjnej może to być forma marszu, spaceru nad jeziorem, w lesie, nad morzem, w górach, wszędzie, gdzie mamy kontakt z przyrodą. A więc dodatkowy jeszcze czynnik, przyroda, która daje nam dużo zadowolenia. Żeby dobrze chodzić, to musimy mieć, musimy spełniać trzy elementy. Musimy mieć wiedzę, musimy mieć technikę i musimy emocjonalnie do tego podchodzić. Musimy chcieć. Jak zabraknie któregoś z tych elementów, to jest to jednotrwały, krótki wysiłek, krótkie działanie. Jeśli chodzi o wiedzę, no to najlepszym argumentem są wszystkie badania, które twierdzą, że chodzenie to najprostsza forma ruchu we wszystkich działaniach profilaktycznych, pierwotnej, wtórnej profilaktyki różnych chorób, szczególnie układu krążenia, ale nie tylko, bo mówimy przecież i o osteoporozie, musimy, mówimy w starszym wieku o osteopenii, a więc wszystkie choroby mają gdzieś swój początek w braku aktywności. Winniśmy cały czas funkcjonować w taki sposób, ażeby tej aktywności starczało, żeby spełniać wymogi W H O-wskie, że minimum to te trzydzieści minut dziennie właśnie tej prostej formy ruchu, którą będziemy dozować w odpowiednich czasookresie, bo to różnie w zależności od naszej sprawności bywa. A więc przechodzimy do techniki. Do techniki zarówno wykonywania marszy, jak i samej techniki chodzenia, bo chodzić można różnie. Musimy pamiętać, że jeżeli ma to być dobra forma aktywności, to powinni, powinniśmy być wyprostowani, patrzeć przed siebie, e, otworzyć się na zewnątrz ramiona, e, palce do przodu, e, chodzić również no, prawie jak baletnice, stopa za stopą, e, przenosić ciężar ciała, pięta, cała stopa, palce. Wszystkie te rodzaje, rodzaje, formy aktywności musimy proponować, a może nawet próbować, najpierw na bosaka, a potem w butach, bo ważny jest tutaj, ważna jest długość kroku, żeby ten krok nie był za duży, żeby on był najlepszy dla nas, jak możemy być. Jeżeli przejdziemy około dwóch kilometrów i nic nas nie boli, nie boli nas w odcinku lędźwiowym ani stopy, to znaczy, że w miarę dobrze chodzimy. Chód powinien być energiczny, powodować, że mamy napięte mięśnie zarówno brzucha, jak i pośladków i że czujemy, jak idziemy. To nie może być takie od po prostu byle jak zgarbiony człowiek. To musi coś wypłynąć od nas, że chcemy po prostu iść. I ostatni element, bez którego nie można mówić o dobrej naszej kondycji, to emocje, to to, żebyśmy polubili to, co robimy, że nie robimy tego, bo ktoś nam kazał, bo chcemy to robić, bo musimy sobie zdać sprawę, czy z kim chcemy i gdzie chcemy to robić, żeby ta aktywność sprawiała nam przyjemność. Wtedy wszystkie problemy mogą być nieistotne, bo jesteśmy w przyrodzie, bo odpoczywamy, bo ładujemy swoje akumulatory po prostu tą piękną przyrodą, z którą się spotykamy. I pamiętajmy, te trzy razy w tygodniu to minimum, ale najlepiej jak będziemy codziennie proponować po trzydzieści minut aktywnego spaceru. To może być na początku piętnaście minut, potem przechodzimy do trzydziestu, godzina. Możemy zwiększać intensywność w zależności od tego, jak się czujemy. I pamiętajmy, w zdrowiu najważniejsza jest profilaktyka, a najtrudniejszą rzeczą jest zrozumienie zasadności tej profilaktyki, którą w życiu mamy. No i tego Państwu po prostu życzę.
Moja aktywność fizyczna to chodzenie z kijami oczywiście. To uratowało mi, można powiedzieć, życie, dlatego że po zawale, jaki miałam, chodziłam bardzo intensywnie, w miarę swoich możliwości oczywiście. I problem zniknął. W chorobach przewlekłych jest to wręcz, powiedziałabym, przymus, dlatego że jeżeli nie będziemy chodzić, nie będziemy się ruszać, to i choroba od nas nie odejdzie tak szybko. A więc i z punktu widzenia zdrowia, i z punktu widzenia przyjemności, chodzenie z kijami wszędzie można i myślę, że to jest najlepsze, co w każdym wieku można robić.